Cześć siemanko, z tej strony Ałoka i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, oczywiście z Minecraft Zwariowanych. Jak widzicie, rozbudowałem się, on zbudował y, ten spawner, takie różne rzeczy, bla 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 bla. E, powiedział, że mamy tydzień przerwy, e, mam tydzień przerwy od wykonywania zadań. Jak widzicie, tutaj się już trochę rozbudowałem, nowe osoby doszły na serwer. E, gra z nami taki Piotrix, no Piotrix z nami grał, ale pamiętacie Piotrka, w ostatnich odcinkach był. Znowu go nie będzie słychać, bo się... Dobra, nie powiem tego, bo pewnie zaraz będzie wkurzony na czacie. Gra jeszcze z nami Marcel V dwa, wbijajcie na jego kanał. Również Kapi, brat, Piotr, brat Piotrixa, no i Sebix będzie jeszcze grał. No i dobra, ja tutaj może was za bardzo nie będę oprowadzał, bo nie ma co do oprowadzania. Ale patrzcie, jaki enchant udało mi się zdobyć na, e, na książce. Szczęście trzy. W enchantingu udało mi się zdobyć przed chwilą. Właśnie teraz nagrywam odcinek. No i warto by było, warto by było właśnie teraz sobie nałożyć na ten kilof szczęście trzy i wykopijemy diamenty. Jak widzicie, mam tutaj też jedwabny dotyk, też wyleciał. Dobra, szczęście. Zobaczymy w ogóle, jaki enchant. Może będzie kolejne szczęście, to... No jeszcze, nie, jedwabny dotyk, okej, to nie biorę. I robimy szczęście na kilof. Oto w tym momencie mam szczęście trzy. Dobra, czas wykopać też diamenty, które zdobyłem w cave'ie. Zacznijmy sobie, zrobimy taki podwójny tor. Mm, znaczy nie w cave'ie, tylko kopałem się prosto i znalazłem w ciągu piętnastu minut tyle diamentów. Dobra, rozpoczynamy. Zobaczymy, ile będzie diamentów. Dwa, cztery, siedem, dziesięć, trzynaście. Kopałem na poziomie jedenaście, dwanaście, Piotrek, ale tak bardziej na jedenastym kopałem. dwadzieścia, dobra. Mm, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Co jest teraz? dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, dobra, czterdzieści, czterdzieści jeden i czterdzieści dwa. czterdzieści dwa diamenty uznaję za bardzo dobry wynik. Spodziewałem, chciałem tak czterdzieści diamentów i zdobyłem czterdzieści diamentów, więc z tego bardzo powodu się cieszę. A pójdźmy jeszcze sobie do Netheru zobaczyć, może Chciałbym znaleźć twierdzę, żeby już niedługo w piątek mamy zamiar pójść do endu. Piotrek sobie kopie diamenty, zazdrości mi, że mam takie szczęście. Pewnie zaraz coś napiszę na czacie, ale zo, dobra, zobaczycie. To idziemy do endu. E, ogólnie seria, pierwszy sezon Zwariowanych będzie trwał do czerwca, następny sezon Zwariowanych rozpocznie się w lipcu i to już będzie, myślę, naprawdę fajna seria. E, do Netheru, nie do Endu. Sorry, do Netheru. Nie, powiedziałem, że do Endu mamy iść w piątek, żeby pokonać Smoka Kresu. Teraz i powiedziałem, że idę do Netheru. Słuchaj mnie, Piotrek. E, dobra, szybko idzie, idziemy tutaj. Aha, a, dobra. E, Co się... Poczekajcie. E, dobra, e, idziemy szybko. Ja już tu prawie raz zginąłem. Miałem pół serca. Trzeba skoczyć tu. Dobra. Schodzimy powoli. Teraz, nie, żeby nie zginąć. Ciach. Dobra. Dwa serca. Ja nie prze przemyślałem tego. Dobra, ale trzeba znowu zdobyć trzydziesty level na jakieś e, fajne enchanty. Hmm, mam nadzieję, że będzie ostrość kiedyś. Um, e, no, no, w następnym odcinku będę chciał pewnie zbudować sobie już chatę powoli. Piotrek chce zbudować z obsydianu, powiedział. Powiedział tak. Jeśli nie zdobędę, y, ja nie chcę innej chaty oprócz chaty z obsydianu. Tak, tak powiedział mi. <laughs> No właśnie teraz tak mówi, on mi tak powiedział. Ja nie chcę innej chaty, ja chcę tylko z obsydianu. Może zbuduję wieżowiec. Tak mówił. Yy, tak, to jest jego głos, tak gada. <laughs> Tak gada Piotrek, więc <laughs> jest fajnie. No dobra, szybko. O, to się może przydać. Ja nie, ja nie powiem, co to jest Piotrkowi, ale, ale to się może potem do czegoś przydać. I nie mówię tu o tym, co myślicie, bardziej do takich celów okrutnych, można powiedzieć. Tego dużo nam będzie potrzebne, a to sobie wezmę na razie taki jeden. Tego bloku dużo będzie nam potrzebne. Dobra, szybko wszystko bierzemy. Starczy na razie, myślę. No na razie okrutnych. <laughs> Okrutnych. No okrutnych, no co Piotrek ma powiedzieć? No będę robił okrutne cele. Zobaczysz jeszcze, kiedyś się to... Zobaczysz jeszcze, zobaczysz, co chcę zrobić.
Zobaczysz. <laughs> Zobaczysz sobie. Dobra. Ym. Twierdzy nie znajdziemy, ale Marcel V dwa powinien mieć kordy twierdzy, bo już byliśmy. Znowu bym wpadł. Właśnie shadery są bardzo fajne, ale, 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 ale bardzo czasami denerwujące, jeśli chodzi do Netheru. Nethery są bardzo słabe. No nie, nawet w sensie Nether jest ładniejszy, ale tak czasami cie-, ciężej się coś widzi, bo jest Nether ciemniejszy. No i wtedy czasami może być kicha. Mm, dobra, tu nic nie ma. W sumie jeśli, jeśli pamiętam kordy, to może wrócimy nad tym odcinku. Może. Jeśli zapomniałem kordy, jak nie, to będzie Piotrek musiał mnie ratować. A nie, teraz to co powiedziałem, to pewnie mi nie... A, tam Piotrek mnie uratuje. A może nie? Nie, będziesz musiał mnie uratować, bo inaczej spotka cię okrutny prank, który ja już mam przygotowany. <laughs> To nie, żartuję sobie. Ale teoretycznie powinienem zobaczyć taki wielki cobblestone. Nie, magma, dobra, ja sobie... Nie. Piszcie widzowie, którędy ja szedłem, bo jeśli pamiętacie... Dobra, jest tam. Dobra, już wiem, już wie, już wiem, gdzie iść. E, już wiem, gdzie iść do domu, chyba, chyba, chyba. Tylko mam nadzieję, że dojdę. A jak nie, to najwyżej sobie zamieszkam w End, w Netherze. <laughs> Zginąć to bym nie chciał, ale teraz pytanie, czy ja mam iść w tamtym kierunku, czy bardziej w tamtym kierunku? Z tego co wiem, chyba w tamtym, ale jeszcze się tutaj rozejrzę. Jeszcze się tu rozejrzę, zobaczę. Jeszcze na szybciorka. Dobra. E, e, nie, jednak tam, jednak tam będzie trzeba iść, okej. To sobie idziemy szybko. Dobra, ale tam będzie zdecydowanie trudniej, ja sobie wykopię. Spoko. Spoko. Ja sobie tutaj wykopię trochę netherite'u, przyda się naprawdę. Ej, po co ja kopię szczęście? Jedwabnym dotykiem będę kopał. Nie chcę marnować szczę- kilofa szczęście. Szczerze, na razie nie chcę ko kować swo chować swoich diamentów do skrzynki, bo pewnie Piotrek by mi je zabrał. Znając jego szczęście, diamentów za dużo nie znajdzie na tym serwerze, no ale mogę się mylić. <laughs> Więc, dobra. Mięsko mi wpadło. Ciekawe, czy Piotrek znajdzie jakieś jeszcze diamenty. Teoretycznie on, nie zna on znalazł tylko raz diamenty, a resztę to ja mu dałem i Marcel V dwa. Bo my mamy szczęście do diamentów. Jesteś strasznie wredny. No a ty, a ty nie jesteś strasznie wredny czasami, nie? Zawsze twoje, na serwerze zawsze gram razem, to zawsze jakieś ścipskie plany, żeby nas zniszczyć. Nie słuchajcie go, on kłamie, on naprawdę kłamie, on zawsze próbuje nas zniszczyć, on mówi, że jest władcą serwera, zawsze jest, że ten jak ma, stworzy swój serwer, to zawsze, zawsze jest władcą serwera, może robić co chcesz, więc, yy, yy, więc taki jest Piotrek. Nie myślcie sobie, że on jest grzeczniusi. To on jest bardziej wredota. Na początku, gdy poznałem Piotrka, myślałem, myślałem, że to będzie naprawdę fajny kolega. No w sensie jest fajnym kolegą, ale myślałem, że będzie... Na początku do niego, jak pierwszy raz do niego przyszedłem, nie to zawsze myślałem, że no, do, dopóki nie przyszedłem do niego pierwszy raz, sądziłem, że jest strasznie miły, zawsze koleżeński, ale potem, potem to się zmieniło. Przychodzę do niego, on się bije. <laughs> Bo jestem... A on się potem zbił z bratem, nie? Albo na serwerze mówi, że to jest jego, jego y, służący, czy służąca, jak on tam, tam powiedział. Służąca Piotrka. Tak to powiedział to swoim bratu. Dobra, ja, ja chyba w tym odcinku szczerze nie, nie znajdę drogi do wyjścia. Mogłem se kordy zapisać, ale po co? Jest moim lokajem to różnica. No dobra, lokajem czy lo, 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 lo to jest różnica. O, znalazłem, dobra, jest portal. Można sobie iść. Tylko, dobra. Idziemy szybko do domu. No i wracamy. Yy, szybko. Myślę, że powoli będzie koniec odcinka, bo ja chciałem w tym odcinku tylko wam pokazać, że, że mam fajny kilofik. No i oczywiście jest lag systemu. Ja zawsze mam takie lagi, nie, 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 nie oceniajcie Minecrafta mojego. Jaki jest na mieczyk, proszę, proszę, żeby to nie, nie było. Pogromca nieumiernych, ostrość dwa, ostrość jeden. A na książeczce zróbmy. Zmora stawonogów, powolne opadanie. No nie, na razie. Na razie wolę nie. Poczekaj, na klatę może będzie ochrona cztery.
Niezniszczalność. Dobra, dobra, robimy. Nie, nie mam, nie mam levela na to. Dobra, e, widzowie, ja w tym odcinku będę już się z wami żegnał. Wiem, krótki odcinek, jak zawsze. Niedługo będą dłuższe, no ale na razie nie mam nic do roboty tutaj, żeby wam pokazywać ogólnie wszystkie rzeczy. Na razie jest wszystko ok. Mo- może w późniejszym czasie, jak on się odezwie, to będę nagrywał dłuższe filmy. Dobra, ja was żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!